Cześć, witam Cię w Twoim lepszym życiu. Czy masz czasami tak, że czujesz się ze sobą niezbyt dobrze, trochę Ci ze sobą tak niewygodnie i nieswojo? Jeżeli posiadasz takie uczucia, to znaczy, że musisz popracować nad poczuciem własnej wartości. Czyli najpierw musisz sobie zapewnić godziwe warunki życia i poczucie bezpieczeństwa, aby wystartować w tym dobrym, lepszym kierunku. Takie podstawowe rzeczy, które Ci są niezbędne do zwiększenia poczucia własnej wartości, to przede wszystkim sen. Może to wydawać się śmieszne i prozaiczne, jednak większość z nas nie zwraca uwagi na nasz komfort jakby wysypiania się. A wszyscy wiemy, co to znaczy być przez pewien czas pozbawionym snu. Nie możemy wtedy jasno myśleć, stajemy się roztargnieni i poirytowani, nie sposób nabrać pewności siebie, będąc przemęczonym i pozbawionym energii. Nie zapewniając sobie odpowiedniej ilości snu, nie będziesz normalnie funkcjonował i czuł się pewny siebie. No nie ma na to szans. Drugie, dach nad głową i pożywienie. Właściwe otoczenie i pewien komfort potrzebne są, byśmy czuli się bezpieczni. Upiększanie swojego miejsca zamieszkania jest niezwykle ważną rzeczą. Jeżeli mieszkasz w domu, gdzie panuje ciągłe zamieszanie i gdzie nie możesz się skoncentrować, powinieneś sobie znaleźć własny kącik i uczynić z niego przytulne i przyjemne miejsce. Nie zwiększysz swego poczucia własnej wartości, mieszkając w zatłoczonym i niespokojnym miejscu. Drugie, trzecie, drugie, trzecie, bezpieczeństwo finansowe.
Z tym, że nie mówię tutaj o dożywotnim zabezpieczeniu finansowym. Mam raczej na myśli schronienie, zapewniony posiłek i środek transportu. To podstawowe potrzeby finansowe, które trzeba spełnić, zanim w ogóle można będzie mówić o zwiększeniu poczucia, poczuciu własnej wartości. Wiele kobiet ma poczucie niższości, żyjąc w warunkach, w których nie mogą czy też nie chcą, nie chcą spełniać podstawowych kryteriów godziwego życia. Każdy z nas powinien wiedzieć, że sam może się przyczynić do poprawienia warunków swojego bytu. Jest to możliwe, jesteś w stanie to zrobić, tylko trzeba spróbować, jeżeli żyjesz w warunkach, które Ci nie odpowiadają. Po czwarte, porządek. O tym już wspominałam w jednym z moich poprzednich filmów. No niestety w świecie, który bywa chaotyczny, hałośli-, hałaśliwy, zaganiany i pozornie zagrażający, powinniśmy sobie stworzyć coś w rodzaju przystani. Za wszelką cenę trzeba zwiększyć yy, porządek, wygodę i bezpieczeństwo otoczenia, w którym żyjemy. Z tego miejsca zewnętrznego spokoju, z tego naszego prywatnego sanktuarium łatwiej dotrzeć nam będzie do spokoju wewnętrznego. Już wspominałam w poprzednim filmie o gromadzeniu rzeczy, do których mamy taką tendencję, przynajmniej większość ludzi. Trzymamy w naszym miejscu zamieszkania mnóstwo tak zwanych rupieci, z których nie korzystamy od lat i korzystać nie będziemy. Natomiast bardzo trudno nam się jest zmobilizować do tego, żeby te rzeczy usunąć z naszego domu. Jakaś sukienka sprzed dwudziestu lat, w której nikt nie chodził, uszczerbiony kubek, yy, przypalona patelnia, z której dawno ktoś nie korzysta. Naprawdę warto przejrzeć yy, sobie te rzeczy I pozbyć się tego, z czego nie korzystamy, bo ludzie zamożni i bogaci, jak się przyjrzycie ich domom, no to oni, oni nie trzymają takich, że tak powiem, nieużywanych, zepsutych rzeczy. Warto zwrócić na to uwagę. Naprawdę do tego nie potrzeba nie wiadomo jakich środków finansowych, żeby uporządkować swoją przestrzeń. No wystarczy po prostu tylko trochę chęci. Warto sobie to rozłożyć na jakieś etapy, żebyśmy się nie zniechęcali do uporządkowywania naszej przestrzeni. Jak już wszystko uporządkujemy, wyrzucimy rzeczy, z których nie korzystamy, naprawdę poczujecie się w takiej swojej przestrzeni o wiele bardziej komfortowo, będzie Wam o wiele przytulniej i Wasze samopoczucie psychiczne się poprawi, bo wyjdziecie po prostu z tego chaosu, z tego zamieszania, z którego, z którego, w którym codziennie przebywacie. No i jeszcze tutaj muszę wspomnieć o zdrowiu. W dzisiejszym zabieganym świecie na to zdrowie nie zwracamy uwagi. Jak mówi stare przysłowie, szlachetne zdrowie nikt się nie dowie. Jako smakujesz, aż się zepsujesz. I co z tym zdrowiem? No, słabe zdrowie ma wpływ na całość naszego funkcjonowania fizycznego, umysłowego i duchowego. Myślę, że nie jeden z nas już się o tym przekonał. Trudno pracować na najwyższych obrotach, kiedy mamy gorączkę, coś nas boli lub jesteśmy rozbici. Przeziem-, przeziębienia, zepsute zęby, chroniczne bóle, migrena oraz inne dolegliwości bardzo szybko mogą nas sprowadzić do poziomu podstawowego funkcjonowania, a tego byśmy przecież nie chcieli. Dlatego bardzo tutaj ważne jest, abyśmy dbali o odpowiednie odżywianie, utrzymywali odpowiednią wagę, dozowali sobie odpowiednią ilość ruchu na świeżym powietrzu, no i oczywiście mm, rezygnowali z takich mm, dodatków ulepszaczy, jak ja to <laughs> nazywam, do życia, na przykład papierosy czy y, alkohol.
Myślę, że wymieniłam tutaj kilka cech, które są niezbędne do tego, aby Twoje poczucie własnej wartości się zwiększyło. Przeanalizuj sobie, jak to wygląda w Twoim życiu, czy te, te kilka elementów, one faktycznie są na, na tym odpowiednim poziomie. Jeżeli o czymś zapomniałam, a uważasz, że, że powinno być o tym wspomniane, to napisz w komentarzu. Dziękuję za dziś. Super, że byliście. Do usłyszenia.